Mężczyźni uchodzą za myślących o jednym, a kobiety, że myślą o miłości. Takie zawsze panowało powiedzenie. I nadal pewnie też jest podobnie. No i jest to niezwykle korzystna, korzystne dla kobiet. To jest bardzo z, z tego, że mężczyźni myślą o seksie, kobiety zrobiły taki zarzut, że my jesteśmy źli, że myślimy o seksie. I właśnie to jest idealne dla kobiet, że no bo tak, jak myślisz o seksie, no to się masz postarać, tak? Takie wygodnictwo kobiet jest. Postaraj się. A one, że myślą o miłości, czyli jakby dalsz, dalsze przypieczętowanie tego wygodnictwa. Czyli, że tym bardziej, że masz się starać o kobiety, bo one mają uczucia. I w końcu wychodzi tak, że one dostają tę adorację, atencję, to poczucie, że one są piękne, tak, że my się o nie staramy, jednocześnie że do tego, że one myślą, do tego myślą one o miłości, czyli tym bardziej się o nie mamy starać. No i one wszystko w tym, dzięki, przez to wszystko one zgarniają od nas. No wszystko, no. I my zostajemy z niczym, mężczyźni.